Dzień dobry kochani. W tym filmie będę odpowiadać na Wasze pytania. Pierwsze pytanie dla osoby, którą sobie wybrałam, jest to Pani Agnieszka, urodzona dwudziestego siódmego grudnia osiemdziesiątego roku. Pani Agnieszka jest spod znaku Koziorożca i dopytuje o swoje finanse we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, em, powiązane z prowadzeniem własnej działalności gospodarczej. Pani Agnieszko, wylosowałam dla Pani dziesiątkę monet. To jest najlepsza karta w talii Tarota. Proszę popatrzeć, jaka to jest rodzinna karta. No w ogóle ta karta, em, jest takim sygnifikatorem rodzinnego biznesu, także podejrzewam, że Pani firma jest, jest lub być może w jakiś sposób powiązana z, właśnie z takim, z takim rodzinnym biznesem. No dobrze, więc dziesiątkę mamy kielichów, pobocznie mamy jeszcze dwójkę buław i mamy szóstkę monet. Dużo energii znaku panny, tam jeszcze gdzieś rydwan, to jest akurat energia znaku barana, ale dużo ziemskiej energii. Pani Agnieszko, ja myślę, że tutaj nie ma jakichś większych obaw, jeśli chodzi o, o to, czy firma dalej przetrwa, przynajmniej w miesiącu wrześniu, bo oczywiście pytałam tylko o ten miesiąc. W miesiącu wrześniu jak najbardziej te karty pokazują utrzymanie firmy. Dziesiątka jest, monet jest um, najlepszą, najwyższą kartą monetową z małych arkan. Ogólnie pokazuje stabilizację, ogólnie może pokazywać też wzrost dochodów albo umoc-, umacnianie życiowego dorobku, czyli dalsze utrzymanie firmy, a także wyprowadzenie biznesu na prostą, bo zapewne ma Pani jakieś obciążenia finansowe, o których mówi karta dwójki buław, czyli coś Panią ciągnie trochę w dół niestety, ale, ale widać przy tych być może zadłużeniach, zobowiązaniach finansowych, widać jakąś pomoc. Czyli bardzo możliwe, że jeżeli się Pani o coś ubiega lub będzie ubiegała, dostanie Pani jakąś pomoc finansową, czy to od instytucji, czy to od innych osób. Te karty mogą pokazywać też rozszerzenie możliwości biznesowych. Tu też jest dwójka. Ta dwójka może pokazywać jakieś dwa kierunki rozwoju. Dwa kierunki rozwoju, oprócz tego oczywiście zależności od wpływy finansowe, ale z którymi sobie Pani poradzi, Pani Agnieszko. Także ja myślę, że większych zmartwień nie powinno być finansowych, oczywiście finansowo-zawodowych, w miesiącu wrześniu. Te karty mogą również pokazywać na przykład zbieranie pieniędzy na poprawę, tak? Na poprawę na poprawę prowadzenia własnego biznesu, na poprawę finansową. Także mamy pomyślność, mamy działanie w kierunku wspólnego przedsięwzięcia, zobowiązania, które będzie Pani spłacać, będzie Pani w stanie je spłacić. Umiejętne też zarządzanie majątkiem. Być może, tak jak powiedziałam wcześniej, wpłyną do Pani jeszcze jakieś pieniądze, które trochę podreperują tą sytuację finansową. To jest też karta spadków. Pozdrawiam jeszcze, wszystkiego dobrego, Pani Agnieszko.